Jak A I zmieniło Twoją pracę?
No wiesz, organizuję na przykład dzisiaj konferencję na temat A I. To taki pierwszy lepszy przykład. W Vestigio wprowadzamy do naszych procesów automatyzację usprawniające nasze działanie. Ja też e, dużo sam eksperymentuję. E, wiesz, ja uważam, że to jest taki, taki moment dla inżynierii, dla świata, jak wynalezienie trochę prądu czy, czy tranzystora. I osobiście się jaram, że jestem w samym środku tego, więc jak zmieniło moją pracę? No tak, że nagle mogę być w życiu w czymś najlepszy, nie? I siedzę i to robię po prostu, więc yy, jestem bardzo zadowolony.
Czy sztuczna inteligencja spowoduje, że specjaliści S E O stracą pracę?
No wiesz, to jest takie pytanie na, na zasadzie troszeczkę rewolucji przemysłowej. Pewnie panie, które kiedyś kopiowały rzeczy na maszynie, mogły się martwić, że ksero ich zastąpi. No i co? No i jest ksero i nie ma pani, które piszą na maszynie, więc y, czy martwić? Nie, ale otworzyć głowy i adaptować się do tego, bo tak jak powiedziałem, mogą być w czymś najlepsi i, i po prostu z tym jechać, więc jeżeli ktoś się martwi i nie widzi perspektyw, no to pewnie trzeba by się zastanowić. Jeżeli ktoś widzi te perspektywy, no to trzeba z nimi jechać. To taki jest ładny cytat, gdzieś widziałem, że A I e, zredukuje szanse dla mas, ale spotęguje dla jednostek, więc jakby chyba lepiej być po tej prawej stronie, więc e, chyba by tak, tak bym myślał.
Niedawno opublikowałeś case study witryny A I wykorzystującej treści z witryny z płatnymi treściami dla fanów. Czy możesz opowiedzieć o tym projekcie?
Wiesz co, to był taki, taki jak to ładnie mówię, haha project. E, jakoś mi się trochę nudziło przy świętach, miałem trochę czasu i chciałem poeksperymentować. E, nie wiem, jak wpadłem na ten pomysł, nie pamiętam. E, no i się udało, tak? Nie będę mówił o, o szczegółach, bo to jest jakby tematyka dla dorosłych. E, natomiast takim jakby tym, co jest na koniec dnia, czy tym, co jest dzisiaj, w ciągu trzech miesięcy absolutnie od zera wygenerowałem siedemset tysięcy ruchów, głównie ze Stanów Zjednoczonych, właśnie stosując przeróżne modele językowe, przeróżne infrastruktury e, alternatywne, e, wszystko na WordPressie, wiesz, po taniości, bez budżetu. Budżetem był mój czas, więc jakby rynkowo drogo, ale przy świętach no to i tak go miałem, więc, więc, więc tanio. E, no i poszło, więc jakby teraz myślę o tym w ten sposób, okej, bo mechanika mechaniką, to poszło w serwisie dla dorosłych, ale mechanika jest taka, że to można adoptować, czy to do e-commerce'u, czy do jakichś innych rozwiązań, e, więc, więc teraz po tej konferencji planuję troszeczkę odpocząć i na pewno będę starał się adaptować te pomysły do, do takich bardziej, e, nie wiem, jak to powiedzieć, białych rzeczy, czy nie wiem, takich innych po prostu, nie?
I jeszcze na koniec, o czym była Twoja prezentacja?
Przede wszystkim moja prezentacja była takim, jak to się ładnie mówi, keynote speech, czyli była tłem do wszystkich prezentacji, gdzie chciałem nawiązać do tego, co się wydarzy w ciągu dnia. Natomiast e, główną ideą, która mi przyświecała, tworząc tą prezentację, było pokazanie ludziom, że to, co oni robią przy użyciu A I, ma duży impact na to, co na koniec dnia czytają użytkownicy. A wiemy, że A I ma dużo wyzwań typu halucynacje i jak temu przeciwdziałać, jak budować lepszy content, co robi różnicę, czemu zwykłe używanie ChatGPT to już jest za mało, więc to było takie kompendium wiedzy e, adresujące cały dzień.